Chiny grają w szachy 5D. Państwo środka z jednej strony znalazło się w sytuacji, w której może bardzo dużo ugrać i bardzo dużo zyskać na konflikcie, który ma miejsce w Europie, a z drugiej strony musi uważać na każdy ruch, żeby przypadkiem, rykoszetem nie dostać sankcjami. Europa próbuje zrobić wszystko, żeby odwieść Chiny od jakiejś współpracy z Rosją, pomocy Rosji, czy rozwadniania europejskich sankcji na Rosję. W tym wszystkim oczywiście są Stany Zjednoczone, które najbardziej chciałyby dojechać Chiny. Przy czym z drugiej strony mamy Rosję, czyli państwo, z którym Pekin ma zbudowane bardzo dobre relacje, które w ostatnim czasie wydają się nawet polepszać. Państwo jednak bliższe ideologicznie Chinom niż zachodnie, wiecie, liberalne społeczeństwa, z którego obecnie można próbować wyciągnąć nawet większe pieniądze niż wcześniej, no bo jednak Zachód, wiecie, robi te sankcje, tak wstrzymuje handel z Rosją, no więc Rosja gdzieś musi sprzedawać swoje towary, może taniej, skądś musi swoje towary brać i może jest gotowa za nie nawet przepłacić. Co sprawia, że Chiny próbują obecnie balansować na bardzo cienkiej linii. Problemem z ich perspektywy może być jednak fakt, że nie wiadomo, czy ten status będzie możliwy do zachowania w przyszłości. I to niedalekiej przyszłości. W tym filmie porozmawiamy o bardzo niejednoznacznej polityce Chin, o tym, jak próbują się odnaleźć w tym wszystkim, jak próbują wygrać jak najwięcej mogą i o tym, do czego tak naprawdę dążą w ramach tego konfliktu. Tak, moi drodzy, zapraszamy na kącik chiński. A zobaczymy, kto pamięta, zobaczymy, kto pamięta. Bez zbędnego przedłużania, lajki, subskrypcje, byłoby nam bardzo miło i nam strasznie pomaga. I lecimy. 1 kwietnia, tak, w Prima Aprilis, odbyło się spotkanie najważniejszych przedstawicieli Unii Europejskiej z najważniejszymi przedstawicielami Chin, w tym z Xi Jinpingiem. No i oczywiście na tym spotkaniu dyskusja była zdominowana przez sytuację w Ukrainie i szczególnie tak naprawdę relacje chińsko-rosyjskie w ich kontekście. Przedstawiciele Unii Europejskiej w trakcie tych rozmów wybrali wariant środkowy, wariant bezpieczny, co znaczy, że jedna grupa obserwatorów twierdziła, że są, wiecie, zbyt pobłażliwi, zbyt łagodni i tak dalej, a z drugiej strony pojawiają się głosy, że nie, bardzo dobrze, tak trzeba było to strategicznie rozegrać. W każdym razie zdecydowanie najważniejszą kwestią tego spotkania było to, że Unia Europejska w pewien sposób spróbowała zagrozić Chinom, ale w taki bardzo ogólny sposób, przy czym sami, wiecie, dygnitarze unijni, osoby z Unii Europejskiej twierdzą, że to wcale nie była groźba, tylko pokazanie potencjalnych konsekwencji w relacjach chińsko-europejskich, jeśli Chiny by coś zrobiły. Tak jak mówimy, tak dyplomacja. No bo z jednej strony padła taka niejasna wizja możliwych sankcji, które na Chiny byłyby nakładane, ale z drugiej strony było to ubrane w takie stwierdzenie, że nasze europejskie firmy teraz bardzo mocno patrzą, jak kto zachowuje się względem sytuacji wojny w Ukrainie, a do tego europejscy obywatele nigdy nie zrozumieliby, jak ktoś może wspierać Chiny w trakcie dzisiejszych wydarzeń. Czyli z jednej strony faktycznie było to takie powiedzenie,
Ej, uważajcie!
a z drugiej
Ale to nie, że my, to nasze firmy, nasi obywatele, to nie tak, że my personalnie tutaj spokojnie.
w każdym razie Unia Europejska broni się stwierdzeniami, że nie, to celowo zostało tak niejasno przekazane, no bo my chcemy mieć taką, wiecie, możliwość w negocjacjach pewnej niejasności, żeby Chiny się tak trochę bały tego, co będą robiły, Żeby same z siebie były ostrożne. Tu troszeczkę niepokoi nas fakt, że strategia Unii Europejskiej jest sprzedawana w mediach, które raczej Chiny czytają, ale załóżmy, że Chińczycy nie mają dostępu do internetu tego ogólnoświatowego, więc na pewno ci rządzący nie wiedzieli. Nie ma szans. I jasne, to może być jeden z powodów. Drugi z powodów jest taki, że nawet polska dyplomacja, ale tutaj nie jest odosobniona w tej opinii, rzuca bardzo mocne zdania o tym, że nie należy jednak może izolować Chin od reszty świata, to by bardzo źle zadziałało dla wszystkich, więc jasne, możemy uznawać, że to kwestia po prostu naszej strategii negocjacyjnej, o której mówimy na głos, ale możemy też uznawać, że Europa bardzo nie chciałaby robić sobie z Chin wrogów w tym momencie, co nas w ogóle nie dziwi, brzmi całkiem racjonalnie. I wiecie, kwestia tych sankcji, właściwie stwierdzenia, że ej dobra, nawet jak nam nie pomagacie w sankcjach, to chociaż nie przeszkadzajcie, nie pomagajcie Rosji tych sankcji w jakiś sposób omijać, bo właśnie wtedy stanie się to, o czym mówimy. Z jednej strony ona nie została skontrowana przez Chiny, tak? Znaczy Chiny nie powiedziały wprost, że nie, będziemy robić co chcemy. Z drugiej strony też zdecydowanie nie stwierdziły, że tak, jakby my przyłączymy się do was i jak najbardziej nie będziemy pomagać Rosji, więc trochę skwitowały to takim milczeniem, tylko tutaj warto zauważyć, że znowu objawia się w tym ta chińska gra, bo już po jakimś czasie Pekin wydaje takie komunikaty, że my oczywiście rozumiemy te sankcje i my się jakby z nimi nie zgadzamy, ale nie będziemy z nimi walczyć, przy czym jednocześnie nie uważamy, że te sankcje powinny nas w jakikolwiek sposób obchodzić i dotyczyć, to znaczy, że nasz kontakt z Rosją handlowy nie powinien być ograniczony przez wasze sankcje, to jest wasza sprawa. I w sumie to się lubimy i będziemy razem działać na rzecz pokoju na świecie, ale jednak nie mówcie nam, co mamy robić. Widzicie, to cała gra pozorów z obu stron ma bardzo jasny powód. Ani Chiny, ani Europa absolutnie nie chcą konfliktu. Chiny są obecnie największym partnerem handlowym Europy, więc sądzimy, że Europa nie chciałaby ryzykować stracenia dużego rynku zbytu, największego rynku zbytu, jaki ma. Z drugiej strony, handel Chin z szeroko pojętym Zachodem jest dziesięciokrotnie większy niż handel z Rosją, co sprawia, że gdyby mieli wybierać i jedynym czynnikiem byłby czynnik ekonomiczny, no to tak naprawdę nie ma w ogóle wyboru, tak? Trzeba pójść z Zachodem. Bo wiecie, do tego warto zaznaczyć, jednak ten system finansowy, światowy system finansowy jest bardzo mocno kontrolowany przez Zachód. No co takie akcje jak odcięcie Rosji od wizy Mastercarda, od Swifta tylko potwierdzają, więc no Chiny też mogłyby się obawiać ewentualnych następstw jakiejś takiej, wiecie, większej spiny z Zachodem. Szczególnie, że tak jak mówimy, Stany Zjednoczone cały czas siedzą z tyłu i cały czas są gotowe przystać na każdą propozycję tego, żeby walić w Chiny, którą Europa wysunie. I to widać w chińskim zachowaniu. Już teraz chińskie podmioty, w sensie chińskie firmy, ale też chińskie banki bardzo mocno starają się nie narazić na potencjalne sankcje. To znaczy próbują zrobić wszystko, żeby zostawić swoje zyski, które z Rosji czy nawet Białorusi płyną, ale jednocześnie nie przekroczyć pewnej linii, po której mogłyby te firmy zostać objęte tymi zachodnimi europejskimi sankcjami. Wiecie, Chiny jeszcze jakiś czas temu nie udzieliły Rosji dostępu do rosyjskich rezerw finansowych, tak jak zrobiła to na przykład Europa. Właśnie z obawy przed tym, że jeśli, wiecie, pozwolą im te ich Juany wymienić na dolary, no to tutaj może zostać to poczytane jako pomoc Rosji, więc może lepiej nie ryzykować. Co jeśli się nad tym zastanowicie, jest bardzo mocnym ruchem i de facto, tak, nawet jeśli nie jest to celowe, to jest to pewnego rodzaju przyłączenie się do sankcji w tym konkretnym wymiarze. Relacje Chin i Europy oczywiście są oziębłe zdecydowanie ostatnimi czasy nawet bardziej niż kiedykolwiek, ale jednak daleko im do tych, które mają Stany i Chiny, tak? W sensie Chiny nie chciałyby być na tym samym poziomie z Europą, co ze Stanami. No bo do czego to mogłoby prowadzić? Tutaj pojawia się koncepcja, która istnieje już od dłuższego czasu, ale ostatnio no, nabiera zdecydowanie większej siły przebicia i wydaje się być coraz bardziej prawdopodobna. Koncepcja powstania de facto dwóch bloków państw na świecie. Tego zachodniego, w którym no oczywiście nie byłyby tylko Europa i Stany, ale jednak to były pewnie te najważniejsze państwa, najważniejsze podmioty. I drugiego, tego dowodzonego właśnie przez Chiny, przez Rosję i w tych bardziej klimatach ideologicznych. Wiecie, taka zimna wojna 2.0. O ile można się tutaj kłócić, czy to jest bardziej czy mniej opłacalne dla Chin, gospodarczo i ekonomicznie, no to byłby dla nich dramat, to by znacznie spowolniło ich wzrost, więc Chiny, które jednak zawsze gdzieś na koniec dnia pieniądze uważają za ten, no jeden z najważniejszych, o ile nie najważniejszy atut na arenie międzynarodowej, oczywistym jest, że no nie chcą do tego doprowadzić. Tak samo jak Europa zresztą. No więc czy z tego wszystkiego można wyciągnąć wnioski, że okej, Chiny się tutaj buntują, ale jednocześnie robią wszystko tak jak chcemy? No zdecydowanie nie. Ostatnie spotkanie ministra spraw zagranicznych Rosji ze swoim chińskim odpowiednikiem bardzo mocno pokazuje, że Chiny wcale nie próbują od Rosji się odcinać. Padły deklaracje o zacieśnieniu współpracy i o wręcz prowadzeniu w jakiejś formie wspólnej polityki międzynarodowej. Ogólnie panuje atmosfera bardzo dużej przyjaźni, takiego jeszcze większego zacieśnienia współpracy niż kiedykolwiek wcześniej. Chiny w sumie w żadnym momencie nie potępiły otwarcie Rosji za to, co robi i też no nie używają słowa wojna, inwazja w tym kontekście. Czasami się zdarzy, ale to ewidentnie jest takie przejęzyczenie, że im się wymsknęło, bo jakby to jest oczywiste, że to jest, ale oni unikają tego stwierdzenia. Do tego bardzo mocno są adwokatami Rosji, to znaczy powtarzają narrację o broni chemicznej w Ukrainie, mówią o tym, że wiecie, NATO za bardzo otaczało Rosję, NATO faktycznie powinno się ogarnąć, to jest wina Zachodu. No po prostu narracyjnie stoją bardzo blisko Rosji. Co oczywiście gdzieś tam można łączyć po prostu z atakami na, wiecie, imperializm Stanów Zjednoczonych, z którymi Chiny no, mają największy problem, ale jednak no obrywa się całemu NATO, a nie tylko Stanom. Czyli wiecie, w tym wymiarze narracyjnym pokazywania przyjaźni Chiny są absolutnie po stronie Rosji, dużo bardziej niż po stronie Europy, ale jeśli patrzymy na te bardzo konkretne zagrania, tak, na tę bardzo konkretną pomoc, to tak jak mówiliśmy wcześniej z kolei, no jej nie widać, nie? Jakby trochę z obawy przed sankcjami. Chiny działają po prostu bardzo ostrożnie w tej kwestii. I teraz zastanówmy się nad tym, co to właściwie oznacza, bo to jest bardzo ciężkie do zinterpretowania, tak? Mamy de facto dwie skrajnie różne polityki prowadzone przez jedno państwo. Powodów może być masa i prawdopodobnie jest masa, ale no, zastanówmy się nad takimi najbardziej z naszej przynajmniej perspektywy oczywistymi. Po pierwsze, ta wojna w pewnym stopniu jest Chinom na rękę. To znaczy jasne, Chiny cierpią na tym, że no, handel nie wygląda tak, jak wyglądał, że wiecie, świat ogólnie zwolnił, wiadomo, Chiny lubią zarabiać pieniądze, ale z drugiej strony, tak naprawdę siedzą sobie u siebie, w Azji i patrzą, jak ich wrogowie to się wykrwawiają na tej wojnie, nie? W sensie Stany Zjednoczone, Unia Europejska, tacy wrogowie ideologiczni nazwijmy to, bo może ta Unia, tak jak mówimy, nie do końca taki oficjalny wróg, ale jednak, no traci. Z drugiej strony traci też Rosja i nawet jeśli mamy te piękne frazesy o przyjaźni, współpracy, to wiecie, Rosja staje się coraz bardziej zależna od Chin. Będzie musiała swoje surowce prawdopodobnie wysyłać do Chin. Już o tym słyszeliśmy wcześniej zresztą. Wszelkie produkty, na które teraz Unia Europejska nałożyła embarga, których już nie sprzeda Rosji, no skądś będą musiały się w Rosji znaleźć, więc Chiny zyskują całkiem fajny rynek zbytu. Jasne, nie na tym poziomie co Unia Europejska, ale jeśli dałoby się to jakoś pogodzić, tak, i Unia Europejska nie będzie chciała tracić pieniędzy, a Rosja będzie się coraz bardziej od nas uzależniać, no to w sumie czemu nie, tak? To brzmi całkiem nieźle. Kolejna sprawa to no kwestia ideowa, to znaczy nie oszukujmy się, tak jak powiedzieliśmy we wstępie, no jednak wydaje nam się, że taka Rosja jest Chinom dużo bliższa ideologicznie niż liberalne państwa Zachodu. Więc de facto do momentu, kiedy wszyscy są na tyle słabi, że nie są gotowi powiedzieć ci bezpośredniej wojny za to, że grasz na dwa fronty i jesteś w stanie zaspokajać wszelkie swoje potrzeby, to w sumie czemu miałbyś tego jako Chiny nie robić? W naszej opinii tą sprzeczność i brak jakiejś takiej ustalonej linii najbardziej pokazywały pierwsze dni tego konfliktu. Bo zauważcie, kiedy ta wojna się zaczynała, to Chiny nie do końca wiedziały, co robić. To znaczy te komunikaty były bardzo sprzeczne momentami i z godziny na godzinę potrafiliśmy dowiedzieć się różnych informacji co do chińskiego stosunku do tego wszystkiego. Tutaj pojawia się pewna teoria, która zaczyna mieć jakiekolwiek dowody, bo wcześniej była tylko w sferze domysłów, o tym, że Xi Jinping wiedział, że Putin chce do Ukrainy wejść i sam Putina przekonał, żeby nie robił tego w trakcie Igrzysk Olimpijskich. Putin podobno w trakcie tych rozmów miał powiedzieć mu, że to będzie bardzo czysta, szybka, gładka akcja, zajmie parę dni i w ogóle wszystko będzie załatwione idealnie, co jak ewidentnie widzimy się nie udało, więc Chiny chyba nie były po prostu na ten scenariusz przygotowane. Znaczy Rosja też nie była, jak widać. Dopiero po czasie zaczęły tworzyć jakąś swoją narrację, w której teraz coraz bardziej się osadzają. I dla jasności, bo my wiemy, że to brzmi trochę już jak teoria taka, skąd wy to wiecie, znaczy my tego nie wiemy i oczywiście to są informacje, które nie są w 100% pewne, ale jednak podał je New York Times i powoływał się na nie Harvard Magazine, więc no jest to jednak lepsze źródło niż film z żółtymi napisami, więc do pewnego stopnia ufamy tym informacjom, ale nawet jeśli nie jest to prawda, to ta taktyka, którą Chiny przyjęły, czyli narracyjnie, bardzo blisko Rosji, wspomaganie jej, mówienie o tym, że to tak naprawdę ona ma rację, że jesteśmy przyjaciółmi, przy jednoczesnym niepomaganiu jej takim finansowym bardzo mocnym i uważaniu, żeby twoje firmy nie dostały rykoszetem jakimikolwiek sankcjami, wydaje się na razie Chinom sprawdzać, bo nie za bardzo ktokolwiek może im z tego powodu coś zrobić. Rosja nie ma siły, żeby powiedzieć im nie, macie nam też pomagać finansowo, a Zachód nie za bardzo chce się od Chin odcinać. Także na razie wydaje się to być skuteczne. Pytanie brzmi, czy takie pozostanie? To znaczy, kiedy jest ten moment, w którym Europa stwierdzi, że nie, już tak dużo inwestujemy w to, żeby tą Rosję dojechać, że jesteśmy gotowi zaryzykować i kazać Chinom się określić? My nie znamy odpowiedzi na to pytanie. Prawdopodobnie w tym momencie nikt poza może jakimiś osobami z Unii Europejskiej jej nie zna, ale to byłoby ciekawe. I zobaczymy, czy ta chińska gra, którą właśnie teraz robią, zapewni im przewagę i czy na koniec wyjdą z niej zwycięsko, czy może jednak w którymś miejscu popełnią duży błąd i to wszystko zrobi się jeszcze bardziej zagmatwane. Nieważne, co się stanie, Jeśli pojawi się cokolwiek nowego, to my będziemy tutaj dla Was, żeby Wam to wytłumaczyć, dlatego zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, to nam pomaga i będziecie na bieżąco. Do tego to jest nasz ostatni film, jest super, polecamy go i co? My staramy się starać dla Was. Cześć!